Hej, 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 widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Farminga. Oczywiście amatorzy rolnictwa was y, y, żegnają, ponieważ nie ma dzisiaj amatorów. Za to są rolnicy z U S A. Otóż to, amatorzy rolnictwa, jak mówiłem już wam w wcześniejszym odcinku, niestety nie będzie dalej ciągnięty. Mm, będzie ewentualnie ta seria na nowo robiona. Y, I Stachu, miałbym do ciebie prośbę, żebyś siał, a ja zaplanowałem...
A ja pojadę sprzedać.
Dobra, ja ogólnie zaplanowałem sobie zakup nowego siewnika. Większego, ale stary zostawiam z tego względu, żeby on jeszcze trochę posłużył.
Stojąc w miejscu.
Ta nie możesz wziąć szybszego traktora.
Nie, bo ten był pod ręką.
A gdzie ty jedziesz? Aż, czekaj. Um, I Stachu też będzie sprzedawał w centralnym elewatorze zbożowym. O kurna, chłopie, to ci godzinę zajmie.
Co ty gadasz, jak ja już w połowie drogi.
<laughs> Tak, on w połowie, widzowie, ogólnie. Ja tej mapy, widzowie, ogólnie zbytnio nie znam.
Kurde, laguje mnie.
Mm, no ale cóż.
Lecimy dur.
Lecimy.
Jak? O, po górach jest dzisiaj.
Powiem ci, ten case'ik to tak fajny, fajna maszyna, no fajny, fajny.
A, nie za dobra.
Czy ja wiem, można z niego dwieście ponad koni mieć, dwieście czterdzieści chyba.
Ty, ale wysoko jestem, jakbym stąd zjechał, to od razu bym był na farmie. No, no.
<laughs> Tak, i później by się zawiesił, chłop.
Co ty gadasz? To patrz teraz.
<laughs> No nie.
Zaryzykuję z ładunkiem. I my.
Nie rób tak.
Ten.
Bo ja na zawał umrę.
No i bardzo dobrze.
Ciężko zarobione pieniądze.
A, kradziony.
Ten już tak marnuje.
Ale co ty pier... Ciekawe, czy pociąg mnie jebnie.
Dobra, widzowie. I tutaj dogadamy się z handlarzem. Co byśmy mogli u niego kupić.
Słuchaj, ja za ten ryż daję piątaka i spadam. Dobry, biały ryż.
Dobra, zobaczmy siewniki. Dobra, jest ten siewnik, który chcieliśmy.
Ej, kupujemy to pole numer osiem?
Które po... <laughs> O, no to jest duże pole, fest.
Myk, myk, disco polo.
Polo alkoholo.
Ty, ale to nie wiem.
Ale wiesz co, po, pole szóstka i pole dwunastka lepiej wygląda według mnie.
Według mnie ósemka jest większa.
Ale według mnie łatwiej by się kosiło szóstkę z dwunastką.
Ale według mnie i tak ja to będę kosił, więc łatwiej mi się ósemkę by kosiła. Myk.
Ale będziemy na dwiema.
Ile on w ogóle to pole kosztuje?
Dużo. <laughs>
Ze trzy miliony?
Nie no, chyba nie aż tyle. Powiem ci, będę musiał chyba wypożyczyć sprzęt do, trans do transportu. Dograłem go.
Ile ten case jedzie na godzinę tak w ogóle?
czterdzieści trzy, a twój jedzie dwadzieścia pięć.
Dużo nie straciłem. Jakbyśmy mieli J C B-ka.
Dobra, wypożyczę. Tak, bo tu wzór... A, wzór jest ten. Nie no, to wypożyczymy go takiego, bo tańszy.
Myk, myk.
Myk, myk, myk.
Elegancja Francja.
Disco polo. Wiesz co, ja po ciebie pojadę.
Po co? Jesteś głupi. Zamiast siać, to ty będziesz jeździł, kurwa, za mną.
A, bo jeszcze nie jest kupiony ten. Widzowie. Jeszcze nie kupiliśmy oczywiście nasion. <laughs> By się, się...
E, na czym ten jeb... głupi traktor się zawiesił? X D.
Ale że co, widzowie? O, dobra, nieważne.
Przy wjeździe się blokuje traktor, więc jest X D.
No.
O, sześć tysięcy tylko. Hmm. A miało być tak pięknie.
Andrzej, czekuj.
Nie można mieć gdzie indziej gospodarstwa. To masakra. Za dupie mamy. To na środku.
Zaraz będę po ciebie, poczekaj.
Mm. Tak, a czekaj. No do dupy, do dupy. A, a nie mir. Myk, myk, disco polo.
No panie Mietku, nie wierzy pan we mnie tym szrotem.
Niedługo powinienem być. Ty, ale pole szóstka i, ós-, i dwunastka. To tak powiem ci, trochę pod górkę są.
Wszystko jest pod górkę. Siódemka. Też jest pod górkę. Wszystko tu jest górzyste, kur.
Dobra, zaraz cię wezmę.
Ale po co?
Bo cię odstawię. Sprzedamy traktor może, kupimy lepszy traktor. Kredyt weźmiemy. <laughs>
To ja nie będę grał, pierdolę tą grę.
Wjeżdżaj.
W rynku.
Dobra, i wysiądź.
Eee! Puść mnie!
Nie wiem, czy, czy, czy nie będzie się bagować. Stój w miejscu.
Panie Mirku, nie tak się umawialiśmy.
Czemu? Ja myślałem, że trochę inaczej. No, no ale dobra.
To jest... No, dom.
Ale Kamaza kupimy zamiast tego gówna. Nie? Dobry pomysł, dobry pomysł, tak, dobry pomysł.
Czekaj, czekaj, czy ty kupiłeś gówno? Będziesz je sprzedawał? A na cholerę kupiłeś tą lawetę w ogóle?
Laweta wypożyczona jest.
A jesteś debilem.
Nie, no nie jestem debilem, nie obrażam.
Jesteś największym debilem.
No nie, tak nie może być, widzowie, no nie, nie, chyba nie pozwolicie, żeby mnie jakiś cymbał obrażał.
Jesteś downem. Zamiast pojechać traktorem na sprzedaż. Nie! Laweta.
No bo i tak trzeba będzie wziąć.
Bo? Do czego byś musiał wziąć?
Dobra, sprzedaj.
Sprzedaj. Dobra. No i teraz, widzowie, fajnie się zrobi.
Nie fajnie, bo kredyt bierzesz. Powiedz mi, co to za sens jest w twojej logice, jak nie będę mm, siewnika z kultywatorem używał, ani y, tych no mm, pracowników, ale kredyt będę brał. Jeszcze taki kredyt, że jeszcze nikt nie widział takiego kredytu.
<laughs> Nie, no chyba nie. Dobra. Mhm. Powiem tak. Dobrą maszynę chyba kupiłem.
Się okaże. Zapełniłeś ten siewnik, czy nie?
Tak, zapełniłem. Możesz jechać traktorem.
Masz lawetę. Zapierdalaj lawetą.
<laughs> Dobra, no. Spokojnie, nie denerwuj się, tak? Ciężko wyjechać z tego sklepu. Co za baran zrobił ten sklep? To ja nie wiem. Nie dość, że tak daleko. No widzowie, powiem wam, takie rzeczy tylko w Polsce. Siejesz, mam nadzieję.
Nie.
No to, to co robisz?
Nic.
<laughs> Co robisz? Nic. <laughs>
Co mam robić, no.
Stachu, to nie jest śmieszne.
Czekam na siewnik.
Wio- trzydzieści trzy tony, czy ci starczy?
Na chuj mi tony. Ty wieloryba ujebałeś. Wziął i zabił wieloryba chyba.
No a jak? Chłopie, trzeba.
trzydzieści trzy tony waż.
No, trzydzieści trzy tony pojemności.
Ja dole. Janusze transportu, kurwa.
A jak? Pod-, podoba się?
Jeszcze trzeba było tam siewnik wjechać. Nie.
Czemu?
No bo jest niebieski.
<laughs> Kurna chłopie, wiesz ile malowanie kosztuje.
I chciałem czerwony.
Później jak będzie się jechało koło sklepu, to się przemaluje.
Ja chciałem, o, czerwono-sraczkowego tego, taki jak był tamten. Tamten ładny był. Fajny, fajny. Sraczkowany. No tak, tylko ja muszę się z tym małym siewnikiem męczyć. Lepiej.
Dobra, jadę po większy siewnik. Teraz.
Jeszcze może mi powiesz, że tamtą przyczepę też sprzedałeś?
Tak.
I Q milion.
No chłopie, trzydzieści trzy tony w to wejdzie. No to,
I Q milion.
no to trzydzieści trzy tony to nie jest źle?
Chciałbym przypomnieć, że... Chciałbym przypomnieć, że mamy teraz jedną przyczepę, tak jakby. Nie mamy silosa.
Mamy.
Ty kurwa masz silos. Nie pierdol, że ty... Ja... Cię chycę.
Przecież z niego sypałeś pszenicę chyba.
Nie. Ty nie gadaj, że w silosie mamy pszenicę.
No.
Kurwa, jeszcze raz muszę tam jechać.
<laughs> To dokończ pole i jedź.
Kurwa, ja nie wiedziałem, że silos mamy. Dobra, Kamas to leci. dziewięćdziesiąt na godzinę. Źle nie. A mogę tu końcówkę na odpierdol zrobić?
Nie. Później mniej pieniędzy dostaniesz.
Dobra, zrobię taki, jak będę chciał. U siebie rób jak u siebie. A poza tym mniej pieniędzy dostanę, co z tego, jak nic nie mogę sobie kupić.
Bo... A co będziesz chciał kupić?
Eee.
Kupię, kupiłem ci większy siewnik.
No ale no chuj mi ten siewnik, jak muszę małym robić.
No.
Kupił większy, żeby stał kurwa w stole. A niech sąsiad widzi, że nas stać. Pietrek, co ty robisz? Nowy siewnik. Starego używaj.
<laughs> No a jak? Ty myślisz, że ja ci kupuję po to, żeby, żebyś tego? Żebyś się cieszył? Po to, żeby sąsiad zazdrościł.
Dobra, cieszyć to ja się mogę, nawet z niczego, ale kurwa nie chcę mi się pracować.
Kurde, jadę środkiem drogi. Jak mnie tu policja zaraz łapie.
Spokojnie. Mamy kontakt z nim.
<laughs> Mamy kontrakt z nim.
Jak tak, to nie dostaną tych, no, pączków, tych kurwa z dziurką.
Bądź. Tak, na głodniaka to nie mogą pracować.
Ty kiedyś widziałeś w U S A A jak y, policjant pracuje bez tego donata, czy jak to, to się nazywało?
No, donata, czyli pączek. Coś takiego.
Ty no nie gadaj, że spierdoliłem na sam koniec. No przecież jak ty przyjedziesz, to będzie... Co to kurwa jest? Krzywo! Oszukali!
Nie, no chyba nie będzie, nie jest aż tak źle.
Wszystko... Wszystko do dupy! Miało być ładnie, schludnie. Jest chujowo. Na chuj ci ten case był?
No, a po co bym podczepił?
Nie, zamiast od razu sprzedać Fiata, wziąć kurwa, mm, wrzucić siewnik, przyjechać i tyle.
No, ale tu jest do dupy, bo jest za wysoki.
Tak, bo ty wyślepił.
Podwoziówka jest za wysoka. <laughs> O nie! <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Lusterko mi pourywa.
Czemu on taki duży jest?
No bo to jest trzydzieści trzy tony.
Jezu, ja chciałem takiego malutkiego Kamaza, tak jak mieliśmy ostatnio. No wszystko popsułeś. Całe życie wszystko popsuje. Chuj jebany. Taką karumblyrę kupił. Marzenia, po co się jebać.
Tylko nie wiem, czy nie można go nawet przerobić na większą. A nie, jednak nie.
Ty już kurwa nic nie przerabiaj.
<laughs>
No za duży jest. Niewygodnie się nie mieści.
Nie podoba się?
Nie, bo jest niebieski.
Mogę ci starego.
Miał być sraczkowo-czerwony.
Chcesz starego Kamaza?
Miał być sraczkowo-czerwony. Tararara. I myk bokiem. No. Nie jest to samo, co stary Kamaz.
<laughs>
Tamten to bokiem lat.
Można go wgrać. Tylko nie wiem, czy chcesz go instalować.
Nie.
<laughs>
Tylko instalować i instalować. Wirusów mnie tu nainstalowuje i o. I później mi muli komputer i mam jeszcze pięć procent kurwa na dysku miejsca.
No, tak było.
Ja teraz ogarnąłem, że już drogę pamiętam na pamięć. Pociąg.
E,
Zawiesiłem się.
co ja mam z tym robić?
Ty kurwa nie uwierzysz.
No.
Jak coś to da się wyjechać, nie? Ale weź się tepnij do Kamaza. Kurwa, na chuj mnie były te skróty. Nim się da wyjechać, tylko <laughs> widzisz. Kurwa jak... Dobra, wyłaź. Wyłaź.
Kurwa, na chuj mi, na chuj mi były te skróty.
Wyłaź! No wyłaź! Możesz wyjść? To mi coś pokaże. Już wypierdalaj.
No próbuję wyjechać.
Wyjdź! Ja mam to w dupie. Ja sam. Czekaj, gdzie, kiedy będzie pociąg jechał?
<laughs> Pociągi są zatrzymane.
Kurwa.
Powiem tak, zaraz cię mogę odbugować. Poczekaj.
Zanim ty przyszłeś i wsiadłeś do Kamaza, było wszystko zajebiście. Jeszcze dało nim się wyjechać. Teraz kurwa nie chce się ruszyć. Paru.
Wiecie, widzowie, o, opuszczę tak. Wjadę i do góry. O, o. O to mi chodziło. Bo w Kamazie jest napęd na przód. Na, nie, na tył sam.
No tył debilu. Kurwa na dwie osiem ma napęd i jeszcze narzeka, że kurwa na tył sam. sześć na sześć od razu kurwa.
No taki kupimy.
Kopnij skurwysyna, może się odbuguje. Jak wejdę pod Kamaza, to ja go zabuguję i wyjdzie.
Nie.
Jak ty kurwa? Ty debilu, wróć się tu, to ty się podłożysz pod koło, ja się napędzę i jakoś wyjadę.
Ja cię po prostu podniosę.
Garbem weźmiesz, przy, przyciśniesz. Autobus piekieł bram.
No przepraszam widzowie, że tak przedłużam trochę ten odcinek. No ale akcja ratunkowa jest tak.
Zobaczymy, jak się akcja ratunkowa skończy w następnym odcinku.
<laughs> Ja to tak bokiem muszę jechać.
No debil, no przyjechał lawetą. Weź się ty jeszcze, kurwa, zabuguj. Czekaj, ja ci uratuję.
Ja już wyjechałem.
Kłamiesz. Czekaj, bo ja tu mogę się zabugować.
Nie no, laweta ma napęd na przód i na tył. To ma cztery osie z sześciu napędzanych. Dobra widzowie, myślę, żeby to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć.